Siemanko, siemanko, z tej strony Miki Skrzypek i witam was w SimRailu. Dzisiaj poprowadzimy pendolino. Oczywiście będzie film w kilku częściach, bo pociągi to też moja pasja, jakbyście nie wiedzieli. I tak, jedziemy pendoliną do Katowic. Jakbyście chcieli, to zapraszam do oglądania. Będzie w kilku częściach. Oczywiście możemy wchodzić tędy przez drzwi. No, możemy, a no to tak się robi zawsze. Ale też SimRail ma taki skrót, że klawiszem na, na numerycznej jeden po prostu. I możecie też z tego filmu korzystać jako poradnik. Czyli y, uruchamiania pendolino. Pierwsze co, to bateria. Siadamy na E, możemy kliknąć. I pierwsze co jak wchodzimy, to aktywacja kabiny. Zbijamy czuwak. Wtedy tak, obwody sterowania. Zamykamy wyłącznik szybki i tylny pantograf. I teraz czekamy, aż się podniesie. Trochę mało widać. Też mało widzę. O, już tam widzimy, że się podniósł. Dźwignął. Tak w zasadzie. Yy, dobrze, czyli teraz robimy tak. Dajemy na jazdę, żeby nam się skład odluzował. I zgłaszamy gotowość do dyżurnego ruchu.
Warszawa Wschodnia do czternaście zero jeden, próba łączności.
Warszawa Wschodnia na odbiorze, słychać dobrze?
Warszawa Wschodnia czternaście zero jeden jest gotowy do drogi.
Dziękuję, podaję semafor.
A więc tak, mamy semafor podany. Więc tak, teraz nastawnik do przodu. Najpierw ogarniemy E T C S-a, czyli I D maszynisty, możemy wpisać co chcemy. Dajemy pięć S H P, bo jesteśmy w Polsce. Trzy dane pociągu. Musimy. Wtedy jedynkę pendolino. Trójką potwierdzamy. Numer pociągu to tutaj jest, czyli w tym przypadku czternaście zero jeden. I dajemy start.
Nastawnik do przodu, który się zaświeca tutaj. Ja nie korzystam z tempomata. I oczywiście hamulec sprężynowy odhamowany. I, no, i teraz do przodu. Dajemy gazu. Możemy też na klawisze numerycznej plus minus. I oczywiście tutaj pokazuję ile, ile jakie ograniczenie mamy, tu ile jedziemy. No i tak to, taki to jest poradnik na ruszenie. A dalszą część to będziecie mieli już na cały czas. A więc jedziemy. Oczywiście pierwsze miejsce to Warszawa Zachodnia, Wschodnia, Wschodnia. Jedziemy, jedziemy. Trochę gazu możemy dodać. O. Jak chcecie robić realistycznie, to dajcie ten jeden procent, bo wtedy całe pendolino tym się zasila. Tak jakby. No. Tak to wygląda. Już możemy zwalniać powoli. Tu dajemy na zero. Klawiszem na numerycznej trójka. Albo też tu myszką przytrzymujemy, zwalniamy. Ja powoli zwalniam, bo peron jest bardzo długi. A jak macie długi skład, to zawsze się zatrzymujcie pod koniec, jak jest pięćdziesiąt metrów, takie zostaje wam, to już się zatrzymujcie. Oczywiście czuwak pod ten i się zatrzymujemy. Otwieramy drzwi lewe i czekamy. No i tak to jest z ruszeniem. Możecie po prostu sobie tutaj hamulec sprężynowy zrobić zahamowany. Wtedy odluźnić sobie tu skład i wtedy już wam nie odjedzie pendolino. Tak możecie. O, oczywiście tu trzeba czekać dziesięć minut, to wsiądą. Więc ja wam nie będę przedłużać. Hmm. Więc zrobię wam szybki skok. I oczywiście też mogę wam pokazać, jak to było. Jak ktoś nie był w Pendolino, to mogę was jeszcze tym oprowadzić. Ja się jechałem. Jak ktoś nie był, to możecie tam. Tak wygląda pierwsza klasa ogólnie, strefa ciszy. Jak będziecie mieli, to jeden rzut taki jest dziwny tutaj. Przechodzimy, takie jest łączenie tutaj. Bagaże, przedział dla matki z dzieckiem, takie kamera tu.
Takie dwa przedziały. Tutaj macie już takie na bagaże. Nie wiem, dlaczego tu jest czerwona. Tu. Bileciki. Chyba nie chcę. Jak to głupio wygląda. A kuku! A kuku! A pani smutno. Idziemy, idziemy. Oczywiście tu mamy wagon gastronomiczny Wars. Niestety zamknięty. O, W C otwarte. Nie da się do niego wejść. No tu są drzwi ogólnie, tak ogólnie to jest przycisk od tego. No i na tych ekranach się wyświetla reklamy Warsu czy coś. No i tak wygląda tak wzdłuż, wzdłuż pendolino. Kuku. <laughs> I tak to wzdłuż wygląda. Długa maszyneria. Oczywiście takie drzwi. Mega. I z podnóżek się tak wysuwa, to też mega ułatwia wysiadanie i wsiadanie. Katowice. Siódma. Siódma! O Boże. Tor dwunasty. Ciekawe jak tu. Zamazane. Ale widać, że są czerwone, to Intercity. To się złamie. Trochę. A nawet. Ja tu byłem. Tu niestety się nie da zejść. Jak chcecie odcinki ze Steama, jakieś gry, to jeszcze wam wyślę jakiegoś posta ten zdjęcie, jakiś krótki filmik, pokażę wam, jakie mam gry, bo trochę ich mam. Czemu u nas... A, niech ten jest zahamowany. A, jeszcze wam pokażę więcej ciekawostek w kabinie. W kabinie to tu mamy jakieś tam, jakieś tu przy, po przycisk, jakieś tu przy, przyciski, nie przyciski, piasecznica, roleta. To też jest potrzebne czasami rozwiń. To tu jedzie wtedy ta roleta. Widzicie, jak to jedzie? Tutaj światła długie, mijania sygnałowe, reflektor, oświetlanie kabiny to będzie nam potrzebne, bo jak wjedziemy na Warszawę Centralną, to to będzie ciemnica, wycieraczki. Oczywiście, spry, gdzie to był? Spryskiwacz? Spryskiwacz, test kontrolek. Wszystkie się wtedy świecą. Lampka maszynisty, to też się będzie potrzebna. No i oświetlenie pulpitu. Możemy sobie psiknąć ten spryskiwacz. Te, tu leci, jest takie zamazane bardziej. Już wam po...
Już. I zobaczcie tam na szybę, takie leci. Taka woda. Chcę otwieramy. Mamy ładniejszą szybę. No. I taka to maszyneria. Na polskich torach już. Oczywiście pod inne macie te. Pod jedynką macie kabinę, pod dwójką macie kamerę zewnętrzną, pod trójką macie od razu ten wyjście z pociągu, pod czwórką macie kamery różne w pociągu, pod piątką też i pod szóstką macie koniec pociągu, gdzie jest to jest potrzebne czasami. Ja bardziej, ja bardziej tu jeżdżę. A więc już wam nie, zam-, nie zanudzam. Jak ktoś tego nie chce, to oczywiście sobie pomińcie. Już chcę. No już, już tak, jak będzie trzydzieści sekund, to wam się pojawię. Już jestem, drodzy widzowie. Oczywiście już, ma, już mamy gwizdnięcie.
jeden cztery zero jeden, gotów do odjazdu.
Oczywiście się wyluzujemy, odhamujemy. Hamulec sprężynowy odhamowany. I co? Zamykamy drzwi i dodajemy. I ruszamy! siedemnasta dwa, siedemnasta dwa, idealnie. Jedziemy. Polecam wam kupić tę grę. Naprawdę jest fajna. Jak ktoś ma zainteresowanie trochę do pociągów. Zachęcam do subskrybowania mnie. Na pewno fa-, naprawdę fajne filmy będą za niedługo. Zaraz ograniczenie do sześćdziesięciu, to oczywiście pokazuję. I co, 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 to. I mamy sześćdziesiąt. Zaraz powinno skoczyć. Halo, dawaj sześćdziesiąt. A i tutaj kanał zmieniamy na dwójkę. Tutaj był taki znak, jakbyście nie widzieli, jakbyście się przyjrzeliście. O, mamy sześćdziesiąt. Teraz może dajemy fulla.
O kurde, hamuj! O, osiemdziesiąt. Jedziemy. Jak to jest? P G Narodowych. Mamy Stadion Narodowy. Kto lubi piłkę nożną, niech napisze w komentarzu. O kurde! Co ja tu, jak ja pojechałem? Hamuj! Dobra, jest git. O, most nad Wisłą. Kto lubi Warszawę, też niech napisze w komentarzu. Chociaż Pałacu Kultury i Nauki nie widać. I centrum tak ogólnie. Ale Simrail ma tak czy siak dobrą grafikę. Ja najlepszą ustawioną akurat. Że tak odwzorować wszystko, szczegółowo pociąg, żeby tak odwzorować. Okno. O, i wjeżdżamy do tunelu. No i tu już będziemy hamować. O, już zapalam jakieś światełko. Co tu jest jeszcze? Eee, tu, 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 oświetlenie. Zaraz będzie czterdzieści, więc już tak zwolniłem. Lampka maszynisty. O, teraz jest jaśniej. O, już widzicie, już mamy światło czterdzieści na godzinę. Już sobie pojedziemy takim tempem. Trochę przyspieszmy. Mhm. A, długi ten tunel. No to za. Hmm. W ogóle twórcy powinni to zmienić, że jest tu zero, a tu nadal jest trochę tego paska hamulca.
No. Zawsze jest tu taki lag przed, przed wjazdem na Warszawę Centralną. Nie bójcie się, że mam ja, ja mam dobry komputer, ka każdy laptop, komputer, coś. Zawsze będzie lag przy wjeździe na Warszawę Centralną. To już będziemy już trochę hamować. To już tą lampę wyłączymy, bo już tak dziwnie jest. O. Trochę hamujemy. No, już możemy się zatrzymać. To już hamujemy. Otwieramy prawe drzwi. Jak się zastanawiacie, co to za skrót E I P, to to jest Express Intercity Premium, jak coś. Ludzie, wchodźcie. A, dobra. Musicie przepuścić najpierw. Tyle osób w pierwszej klasie siedzi? Bileciki. No tu jaka grupka. Tak szczerze, to ja bym nie chciał tu tak siedzieć sam. Wolałbym tak. Obok, tak. Na przykład tak z stoliczka, ale tak? Nie, nie wiem, czy jest fajnie. To siedzi tutaj? W przedziale dla matki z dzieckiem. O! Pan nie, pan nie jest chyba kobietą, nie? Gdzie pan ma rodzinę? Tu ktoś siedzi? Ciekawe, czy w Warsie ktoś jest. Nie. Nikt jeszcze nie je. Jeszcze. Minuta opóźnienia? Jak to? P L, P K P I C, Intercity, P, Polskie Koleje Państwowe. Drzwi się zamknęły, a ten chciał wejść. To koniec pierwszej części, widzowie. Jak coś, będzie druga za chwilę.